Take your hat and take your coat.
Mamy w tym roku zgłoszonych 2540 zawodników. Mamy trzy konkurencje główne. Taniec towarzyski, taniec narodowy oraz konkurencję w tańcu nowoczesnym. To jest bardzo dobry wynik. Musimy się pochwalić, że jesteśmy czwartym turniejem w Europie pod względem zgłaszania się zawodników tanecznych. No, jest to naprawdę wielka liczba. Skąd się bierze ta ilość? Przede wszystkim z tradycji. Wszyscy trenerzy, którzy przygotowują zawodników do startu, często są kolejnymi pokoleniami pierwszych uczniów profesora Mariana Wieczystego. I myślę, że to jest główny i podstawowy powód. A niektórzy po prostu z ciekawości, jak to wygląda, ponieważ zasady turnieju są zupełnie inne od pozostałych. Tutaj tancerz, tańcząc 10 tańców, może w jednym tańcu wygrać, być pierwszym, a w innym tańcu w ogóle się nie zakwalifikować do kolejnych rund. Serdecznie Państwa zapraszamy w imieniu prezesa Okręgu Małopolskiego, pana Dariusza Dragana i prezydenta miasta Krakowa, pana Jacka Majchrowskiego.